Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 14 stycznia 2025 roku. Po 42 Rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt 1 z dnia 9 stycznia 2025 roku zmieniające rozporządzenie w sprawie rocznych i okresowych sprawozdań z działalności Narodowego Funduszu Zdrowia oraz informacji przekazywanych wojewodom i marszałkom województw na podstawie artykułu 190 ustawy 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2004 roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1615 i punkt 5 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z dnia 20 czerwca 2016 roku w sprawie rocznych i okresowych sprawozdań z działalności Narodowego Funduszu Zdrowia oraz informacji przekazywanych wojewodom i marszałkom województw Dziennik Ustaw pozycja 923 oraz 2023 roku. Pozycja punkt 7 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w paragraf 2 w ustawie 3 punktu 1 i 2 otrzymują brzmienie. Punkt 1 zadań, o których mowa w artykułu, artykułu i, artykułu i, artykułu 50 ustawie, artykułu 97 ustawy 3 punktu 8 i, artykułu 102 ustawy 5 punktu a, artykułu 107 ustawy 5 punktu 7 lit, a i punktu 8 lit, a myślnik, artykułu 109 oraz w artykułu ustawy, punkt 2 realizacji zadań, o których mowa w artykułu 97 ustawy 3 punktu, artykułu 102 ustawy 5 punktu a oraz w artykułu 107 ustawy 5 punktu 7 lit, a i oraz punktu 8 lit, a myślnik ustawy, podziale na poszczególne oddziały wojewódzkie funduszu. Punkt drugi w załączniku nr 1 do rozporządzenia w części okresowe sprawozdanie z działalności funduszu myślnik L. A w odnośniku nr 1 do tabeli punkt 1 punkt 4 wyrazy typ szkoły i myślnik szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum, liceum profilowane bez nauki w warsztatach, szkoła artystyczna na prawach gimnazjum lub liceum, szkoła policealna z tokiem nauki nie dłuższym niż roku zastępuje się wyrazami typ szkoły i myślnik szkoła podstawowa, liceum, liceum profilowane bez nauki w warsztatach, szkoła artystyczna na prawach liceum, szkoła policealna z tokiem nauki nie dłuższym niż roku. Tabela I otrzymuje brzmienie określone w załączniku do niniejszego rozporządzenia. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Zdrowia. Konieczny punkt pierwszy. Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf 1 ustawy 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik post 42 i W od 2 R O 2 O 4 O U A B O U W B A W to i C imię P O J O J P 5 S 7 D 2 U 0 2 B 2 2 S W A T 5 I L 2 0 2 2 X 2 1 3 S N 9 X 2 9 A C S U S A N S P N D I P A N S N S A S A D S N A S P S N A P N O M S K I C N C I U N I myślnik S U M S N U C U R 2 M S D S E 5 N W N 1 1 A 5 R P I R S K S A S N S T Q I S 1 S P 5 Ops 5 X P I 1 S 1 5 O X U L A I O 4 T O N O
U X N G O P Z O
I C I W S N O
I C N O S A I A P C C N D W A B N A S P L A N I N P N S 1 2.